Cześć! W dzisiejszym odcinku odpowiemy na pytanie, ile kosztuje przedłużony weekend na Santorini. Powiemy Wam, ile kosztowały nas noclegi, transport, atrakcje i oczywiście jedzenie. Czy taki wypad musi być drogi i dlaczego zachowanie Greków nas zdziwiło? Tego wszystkiego dowiecie się w dzisiejszym odcinku. Zaczynamy!
Zaczynamy! Na naszym kanale często robimy podsumowanie naszych wyjazdów, tak aby pomóc Wam zaplanować budżet na przykładzie naszych wydatków. I są to nieraz wyjazdy dłuższe, krótsze albo przedłużone weekendy i właśnie takim przedłużonym weekendem był nasz wypad na Santorini. Bilety lotnicze zakupiliśmy jakoś miesiąc przed wylotem, leciliśmy linią lotniczą Wizz Air i za lot w obie strony z dodatkowym bagażem i automatyczną odprawą zapłaciliśmy tysiąc dwieście trzydzieści dwa złote i sześć groszy. Sprawdzaliśmy, jak to wygląda na ten moment, no i niestety ceny poszły znacznie do góry. Za bilet w, w obie strony? W obie strony, <laughs> w obie strony bez bagażu trzeba zapłacić tysiąc trzysta złotych.
W obie, w obie strony.
No także proponujemy sprawdzać ceny po sezonie.
Jeśli chodzi o aktualne obostrzenia, które obowiązują na terenie Grecji, to ja bym się do nich jakoś specjalnie nie przywiązywała, bo to się cały czas zmienia. Także zachęcam Was do tego, żeby na bieżąco sprawdzać sobie na stronie ministerstwa, czy są jakieś zmiany. Gov naprawdę ma wszystkie informacje. Standardowo na chwilę obecną jest tak, że trzeba mieć albo paszport covidowy, albo być ozdrowieńcem, albo mieć negatywny wynik testu. Dodatkowo trzeba wypełnić taki formularz lokalizacyjny do dwudziestu czterech godzin przed wylotem i ten kod Q R z tego formularza dostaje się w dniu wyjazdu i my byliśmy trochę zestresowani, mówimy, Boże, nie dostaniemy tego, ale przyszedł normalnie na maila, także się nie stresujcie.
Tak.
No i to tyle. Sprawdzajcie na bieżąco na gowie.
Jak już wylądujemy na Santorini, to oczywiście musimy się przetransportować w jakiś sposób do hotelu. My nie wynajmowaliśmy auta, wybraliśmy budżetową wersję, czyli transport publiczny. Na Santorini są miejskie autobusy i w większości przypadków koszt przejazdu to euro sześćdziesiąt. Główny przystanek autobusowy jest w Firze i to właśnie z tego przystanku dostaniecie się na każdą część wyspy. Więc jeśli chcecie mieć dobrze skomunikowaną bazę noclegową, to polecamy Wam właśnie miasto Fira. My na autobusy łącznie wydaliśmy dwadzieścia dwa euro i czterdzieści eurocentów, co daje nam sto dwa złote i trzydzieści jeden groszy.
W naszym zestawieniu najdroższe są noclegi. Ten wyjazd zorganizowaliśmy sobie, aby świętować naszą ósmą rocznicę ślubu i chcieliśmy, aby noclegi były wyjątkowe. Jeden z nich zarezerwowaliśmy sobie w Oia, czyli mieście, które na wyspie słynie z drogich noclegów, a to wszystko przez widoki, jakie oferuje to miasto. Natomiast drugi hotel zarezerwowaliśmy sobie w Mesari, bo był w atrakcyjnej cenie, biorąc pod uwagę, że na balkonie mieliśmy prywatne jacuzzi. Za oba noclegi zapłaciliśmy tysiąc trzysta sześćdziesiąt siedem złotych i dwadzieścia trzy grosze. I na ten nocleg w Mesari mamy dla Was zniżkę. Rozmawialiśmy z właścicielem, e, przesympatyczny gość, jak się dowiedział, że mamy kanał na YouTubie, to mówi, mam zniżkę dla Waszych e, widzów i na e, hasło Check In Klaudia i Michał, kod aż dwadzieścia procent rabatu na ten nocleg. Warunkiem skorzystania z tej takiej promocji czy zniżki jest bezpośredni kontakt z właścicielem na WhatsAppie. Wszystkie informacje macie na dole, także Razem z numerem, także zachęcamy, korzystajcie, bo to jest fajny, fajny rabat, dwadzieścia procent, całkiem sporo.
Wraz z numerem. No, jacuzzi buble tam jest.
Jacuzzi buble.
Jacuzi buble, chodź!
Przejdźmy do naszej ulubionej sekcji, czyli jedzenie. Odwiedziliśmy tańsze i droższe lokale, próbowaliśmy tradycyjnych greckich potraw i jednym słowem możemy je opisać jako przekozackie. W każdym odcinku z osobna pokazujemy restauracje, w których jedliśmy wraz z cenami dań, więc jeśli jeszcze nie widzieliście naszych vlogów z Santorini, a lubicie kuchnię grecką, to zachęcamy Was do obejrzenia. Łącznie za jedzenie na Santorini, czyli przekąski, obiady w restauracji czy drinki, wydaliśmy sto siedemdziesiąt trzy euro i dwadzieścia eurocentów, co daje nam siedemset dziewięćdziesiąt jeden złotych i sześć groszy.
Jeśli chodzi o atrakcje, to Santorini to jest jedna wielka atrakcja. Przepiękne widoki oraz urocze uliczki w zupełności wystarczą, jeśli chcecie sobie pozwiedzać miasto i poczuć klimat Santorini. My dodatkowo zdecydowaliśmy się na wycieczkę zorganizowaną na wulkaniczną wyspę Nea Kameni wraz z możliwością wykąpania się w gorących źródłach. Dodatkowo w ramach wycieczki odwiedziliśmy wyspę Thirasia, na której macie czas wolny, aby zwiedzić wyspę, popływać albo zjeść coś dobrego. Za całodniową wycieczkę zapłaciliśmy trzysta pięćdziesiąt siedem złotych i dziewięćdziesiąt groszy za dwie osoby, ale dodatkowo musieliśmy zapłacić za wejście na wulkan pięć euro od osoby, więc łącznie na atrakcję wydaliśmy czterysta trzy złote i sześćdziesiąt pięć groszy. Są oczywiście dostępne wycieczki z rozszerzonym programem o zachód słońca w Oia. My spędziliśmy tam jedną noc, więc nie chcieliśmy powielać atrakcji. Opcji do wyboru jest masa, ale my Wam naprawdę z czystym sercem taką wycieczkę polecamy, bo bawiliśmy się świetnie.
Łącznie za trzy i pół dnia na Santorini wydaliśmy trzy tysiące dziewięćset jeden złotych i czterdzieści trzy grosze za dwie osoby, co daje nam na osobę tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt złotych i siedemdziesiąt jeden groszy, ale tutaj uwaga, trzydzieści pięć procent tej kwoty stanowią noclegi. Można znaleźć je taniej, ale nam zależało na wysokim standardzie i na jacuzzi buble, żeby było fajnie, więc tak, dlatego tyle zapłaciliśmy, więc szperajcie, na pewno znajdziecie tańsz-, tańsze opcje.
Jacuzi buble.
Co do jedzenia, no to w naszym przypadku dwadzieścia procent tego budżetu to restauracje. Z tego względu, że dobieramy je do odcinków i nieraz są droższe. Można śmiało znaleźć wersje bardziej budżetowe, czy street foody, czy innego rodzaju opcje, inne żywieniowe, także niekoniecznie musicie wydać tyle na jedzenie, ile my wydaliśmy.
Żeby przeoszczędzić na lotach, można sobie wybrać termin poza sezonem. My leciliśmy pod koniec czerwca, czyli to był początek sezonu i powiemy Wam szczerze, że temperatura nas zmiotła. Było mega ciepło i myślę, że taki wyjazd na przykład wrzesień, październik na Santorini, gdzie ceny za bilety idą w dół i temperatura również idzie w dół, będzie o wiele lepszym pomysłem niż taki początek sezonu, w ogóle sezon nie polecamy. Dużo turystów, ale to nam nie przeszkadzało. Bardziej przeszkadzała nam temperatura, która nas po prostu...
Temperatura. A teraz jest ponad czterdzieści stopni w sierpniu.
Także poczekajcie sobie na wrzesień, październik. Myślę, że będzie naprawdę przyjemnie.
Przejdźmy tutaj do zachowania Greków, które nas Niezwykle zaskoczyło, ale w pozytywnym sensie, ponieważ byli bardzo, bardzo mili. Byliśmy tym totalnie zaskoczeni. Już pierwszego dnia dostaliśmy za darmo śniadanie. Czy nas przewieźli do drugiego Airbnb, czy zawieźli na lotnisko, czy dostaliśmy jakieś gratisy, czy chociażby propozycja zniżki dla Was. Dostaliśmy też na przykład wodę na stacji benzynowej, mimo że nie była na sprzedaż, ale widzieli, jak nam jest gorąco i po prostu zlitowali się nad nami i dali nam za darmo wodę. Masa, masa przeróżnych sytuacji. No i to nas bardzo pozytywnie zaskoczyło. Nie wiemy, czy to wynika z faktu, że po prostu takim zależy w tej chwili na turystach, czy to jest takie usposobienie ludzi mieszkających na Santorini, czy po prostu Greków. Napiszcie nam w komentarzach, jesteśmy ciekawi, jakie wy macie doświadczenia z tym związane. My byliśmy bardzo pozytywnie zaskoczeni. Ci ludzie są przesympatyczni i mamy nadzieję, że wszyscy Grecy są tacy, bo chce nam się tam wracać.
I to jest właśnie powód, dla którego na sto procent kiedyś wrócimy na Santorini. Podobało nam się tam naprawdę, naprawdę bardzo. Nie dość, że klimat, do tego ludzie, jedzenie, to jak ona wygląda. Podpisujemy się pod tym, że jest to jedna z piękniejszych wysp. Bawiliśmy się po prostu świetnie i ja już nawet sobie tak trochę tęsknię za, tą, za tym Santorini, także na sto procent tam wrócimy.
Tak, na sto procent wrócimy. Więc jeśli wytrzymaliście do tego momentu, napiszcie nam w komentarzach Grecja. Dziękujemy i witamy wszystkich nowych subskrybentów, bo jest już na, nas na kanale ponad pięć tysięcy, także wszystkim serdecznie dziękujemy. A jeśli jesteś nowy na kanale, to również zasubskrybuj kanał, kliknij w dzwoneczek. Pamiętajcie, żeby koniecznie zostawić nam łapkę w górę. No i napiszcie nam swoje wrażenia też w komentarzach, oprócz tego Grecja, co wy myślicie i jak wam się podobały vlogi. I widzimy się w kolejnych materiałach z naszego Eurotripa, także będzie ciekawie. No i do zobaczenia albo w podróży.
Albo w restauracji.
Cześć!
Cześć! Ale żeby przeoszczędzić, można wybrać sobie loty poza sezonem. Aby... Co? <laughs> Aby...
<laughs> Co ty mówisz?
Jeszcze raz, aby...